Zakwitł w mym ogrodzie kalinowy kwiat. Kalinowym kwiatem pachnie cały świat. Powiedz mi, kalino, powiedz tylko mnie, gdzie mój przyszły chłopak?
Bardzo niewiele osób nią farbuje, ale mimo wszystko chciałam dzisiaj spróbować z Wami trzcinę. <laughs> Kwiaty trzciny są takim surowcem mm, używanym przez niewielu farbiarzy. Trzeba mieć bardzo dużo umiejętności i bardzo dobre warunki w ogóle, żeby trwale nimi pofarbować i kolory takie sensowne wyciągnąć.
A kalina piękny kwiat schyliła swój.
A to jest ta trzcinka, tak?
Trzciny, słuchaj, to jest trzcina.
To jest takie zielono-żółte troszkę.
Malutkie takie. No właśnie, powinien być zielony. Że gotujemy, odcedzamy i potem dodajemy tego ałunu albo siarczanu. Albo robimy tak, że przykujemy materiał w tym. Taki różowy. Kora dębu jest tutaj. Prawdziwa.
Aha.
<laughs> Najprawdziwsza kora dębu. Czujecie, jak pachnie, prawda?
Tak, czuć.
Mocno.
Czujecie?
Mhm. To, to już są ciężkie rzeczy i wtedy potrzebujemy dużo. I, i wielu roślin też się używa do robienia kosmetyków.
Już minęło lato, jesień złotem śni.
Wiem, że wszyscy lubią niebieski, ale niebieski, roślin farbujących na niebiesko jest najmniej na świecie, jest tylko kilka roślin.
Zostało mi czekać, aż zakwitnie.
Natomiast to jest w ogóle wzór dosyć trudny. Jak ktoś będzie chciał go robić, to zbierzemy się w grupy i go zrobimy wspólnie.
Wiedział, to co dla mnie zgasł, żeby mi powiedział, to co dla mnie zgasł.
To wezmę, wiesz, zafarbuję i zrobię z tego później.
To już wszyscy mają, prawda?
Znów zakwitła wiosna, liść kaliny drży.
No to słuchajcie, mamy kotły odcedzone według tego przepisu plus minus, co mówiłam. I teraz tak, do niektórych roślin nie trzeba żadnej zaprawy, do kory dębu nie trzeba dawać ałunu, żeby on dał taki beżowy kolor.
Mm.
Czy w ogóle ktoś będzie chciał dzisiaj na beżowo farbować? Bo jeżeli nie, to od razu zrobimy szary.
Tu jest jedna.
Dobra.
Tu jest osoba.
Ja też mogę na beżowo.
Więc chodzi o to, że jak już się doda siarczanu żelaza i zmieni kolor, to już nie ma odwrotu, więc nie wrócimy do pierwszego koloru. To ty włożysz pierwsza sobie i zobaczymy. Trochę więcej niż łyżkę. I zobaczycie, jak to bardzo zmieni kolor tej szmatki.
Już karpują. Karpie robią.
Ta szmatka, proszę, jest taka.
I tutaj jest taka
Magia.
biały proszek na żółto na razie. Super. Będzie, ponieważ ten kolor, jakby ktoś poszedł teraz pod kran, spłucze się do prawie zera. To nie jest trwały kolor. Z białego będzie fioletowy teraz.
Biało-czerwony będzie.
No. Czy nie będzie to jaśniejszy róż? Nie wszyscy z tyłu to widzą, ale na szmatce będzie bardzo dobrze widać.
Widać, widać.
Wow.
No i, i wiecie, i te zabiegi już są nieodwracalne. No.
Wygląda jak na zachód słońca.
Proszę. Spłuczcie to po prostu wodą i zobaczycie, jaki kolor wyjdzie.
Wygląda jak zachód słońca.
No, taki ostry, taki cieplejszy, nie?
Ja kiedyś rysowałam tutaj.
A no.
Teraz pani pokaże, pani przyniesie.
Jeszcze chciałam zobaczyć z tą trzciną, słuchajcie, waszą
Ale będzie bardziej różowy.
Trzcina zielona.
lokalną.
Zielona taka.
Teraz zobaczmy, to jest na razie nic.
Patrzymy, fajna.
No i tak jak mówiłam, bardzo kapryśny surowiec i jestem bardzo ciekawa, czy jak dodam do ognia, stanie się to, co powinno się stać.
Mama.
Taki cytrynowy żółty.
Mhm.
Bardzo delikatny.
Zielona.
Nie wiem, co z niego wyjdzie tak naprawdę. Możemy od razu dodać tutaj siarczanu żelaza, żeby zrobić zielony. Co wy na to?
Mhm.
Tak.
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 Nie, wiesz, tyle weźmiesz, że ja na, na każdy kolor zrobię. Ja z wiązek białych bierz, nie z wiązek małych.
Mm. Tak.
Kto wybiera różowy? Fioletowy?
Ja.
<laughs> Beżowy? Czy ktoś będzie chciał mieć szary? Tak?
Je, ja, ale już nie mam szmatki.
I piaskowy. Tak, to proszę.
Mama, a...
Uwaga tylko na kabelki, bo...
Mama, a czerwony już wyszedł?
Tak?
Ten tu?
Ja mam taki idealny do...
Ten poziom?
Nie, to jeszcze musi być do reszty mamy.
To tutaj odłożę. Jak ktoś chce na szaro, to położymy tutaj.
Pani.
Dobra, to będziemy wiedziały.
Ja chcę róż.
Róż, tak?
Tam ma mój.
Ja.
Super. Będzie duża różnorodność, bardzo się cieszę.
Jest, dzieci nie mogą, dzieci nie mogą.
Mhm. O, dobra.
On piękny.
No.
Już się zabarwił.
Wszystko? Wszyscy już rzucili?
No zobacz, ale tutaj jest pełny gar tego fioletowego.
Tak, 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 to bardzo dobrze.
Agnieszko, a ty jaki wybierasz?
Świat rozjaśnił słońcem, chyba to nie sny, że mój chłopak mieszka niedaleko mnie, że mój chłopak mieszka niedaleko mnie.
Wow.
Franek, gratulacje. Masz
Już minęło lato, jesień złotem śni.
Uwaga, to ma być moro. Efekt moro. Czy nam się udał efekt moro? O, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Dobra.
Aha, ale ekstra.
Tak, tak, super.
Wow! Uuu!
Talenty po prostu.
Bardzo ładne. Tak, zrobił się czterolistna koniczyna.
Przynoszące szczęście!
A tam było jedno serduszko. Tak, a jedno serce.
Wow, super dziewczyny, nie no.
Inny chłopak też pokocha mnie. Weźmie mnie za rękę i pójdziemy w świat. A kalina da nam swój pachnący kwiat. A kalina da nam swój pachnący kwiat.